Cześć, Adrian, MotoPodhale. Charakterystyczna naklejka naklejona, to znaczy, że ruszam na trasę Tour de Pologne i chciałbym Wam troszkę od strony motocyklowej ten wyścig rowerowy przedstawić. Zapraszam do oglądania. Kolega Grzegorz właśnie sobie robi pamiątkowe zdjęcie z przepiękną naszą krasulą. A ja jestem na Łapszance, zresztą widok ten znacie już tysiąc razy, był na MotoPodhale. Czekamy na, czekamy na naszych dzielnych kolarzy. Jest ze mną właśnie kolega Grzegorz Momot z Polskiej Agencji Prasowej. Jest Paweł Murzyn, znany fotograf zakopiański, podhalański. No i czekamy cierpliwie, a w międzyczasie opowiem Wam troszkę historii Tour de Pologne. Tour de Pologne to największa i najbardziej znana impreza kolarska w Polsce. Wyścig odbywa się od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku i do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego był wyścigiem amatorskim. Po przejęciu organizacji wyścigu przez ekipę Czesława Langa, jedną z ikon polskiego kolarstwa, wyścig zmienił się w zawodowy i jest jednym z najważniejszych wyścigów na świecie, należącym do cyklu U C I World Tour, na równi z Giro Italia, Vuelta España czy Tour de France. Wyścig składa się z kilku etapów. Dzisiaj kolarze kręcą się po Podhalu. Wystartowali z Bukowina Resort i robią trzy kółka po około pięćdziesiąt kilometrów każde. To jeden z ważniejszych etapów, zwany królewskim, bo trasa jest dość trudna, z bardzo stromymi podjazdami, z których najbardziej znane i nielubiane przez kolarzy to ściana Bukowina w Gliczarowie Górnym i ściana Harnaś w Rzepiskach. Etap w Bukowinie Tatrzańskiej zawsze daje w kość zawodnikom i bardzo często zupełnie przestawia miejsca na liście z czasami przejazdu i decyduje tym samym o, o finale, o tym, kto zwycięży. Ale miało być o motocyklach, a nie o kolarzach. Więc musicie wiedzieć, że nie ma profesjonalnego wyścigu rowerowego bez obstawy motocyklowej. Są o wiele mniejsze i węższe niż samochody obsługi. Dysponując lepszym przyspieszeniem, motocykle idealnie odnajdują się pomiędzy rowerzystami, a ci naprawdę pędzą, no bo taki zjazd z Bukowiny, Zębu, Łapszanki czy Sierockiego to prędkość rzędu osiemdziesięciu czy stu kilometrów na godzinę, a niektórzy nawet szybciej jadą, więc na tych wąskich drogach ci kolarze naprawdę zasuwają konkretnie. Motocyklistów e, uczestniczących w wyścigu kolarskim można podzielić na e, trzy grupy. To mundurowi, e, marszale i cywile.
Zadaniem mundurowych funkcjonariuszy zabezpieczających wyścig, głównie policjantów i strażników granicznych, ale także żandarmerii wojskowej, bo tacy też pojawiają się na trasie, jest jazda przed kolumną kolarzy, aby wychwycić błędy lub nieprzewidziane sytuacje podczas organizacji zabezpieczenia i skutecznie im zapobiec. Są oczami i uszami szefa zabezpieczenia i są z nim w stałym kontakcie radiowym. Informują też dyspozytora lokalnej policji o swoim położeniu, tak aby na czas można było zamknąć główne drogi, na przykład Zakopiankę, która po każdym przejeździe peletonu udostępniana jest dalej dla ruchu. Druga grupa to marszale, czyli cywilni motocykliści, którzy zabezpieczają wyścig od strony organizacyjnej. Specjalnie oznakowani mają różne funkcje zależne od kolorów. Czerwoni odpowiadają za przewóz sędziów i ich pracę, żółci za mm, oznaczenie niebezpiecznych dla kolarzy miejsc, czyli dziur, ostrych zakrętów, progów zwalniających i tak dalej. Niebiescy najczęściej wożą wybranych fotografów i kamerzystów. G P S oznacza no, przewóz nadajników pozwalających na śledzenie ucieczki i, i peletonu, a V I P to wyznaczeni do wożenia V I P-ów, czyli szych, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda wyścig od środka. Kim są marszale? No jest to ekipa z całej Polski. Ludzie z Mazur, ze Śląska, z Małopolski, z Wielkopolski, no dosłownie z każdego zakątka. To ludzie, którzy dużo jeżdżą na motocyklach, są bardzo doświadczeni. Wielu z nich to sędziowie, obstawiają wiele innych wyścigów kolarskich i motocyklowych. Ich pracę od wielu lat koordynuje Adam Michta z motocyklowej grupy medialnej Hornet, którego serdecznie bardzo pozdrawiam. Podczas wyścigu, wyścigu na trasie pojawiają się również maszyny cywilne. Na swoich motocyklach prywatnych jeżdżą lokalni fotoreporterzy i, i kamerzyści, którzy korzystając z objazdów nie muszą przebijać się przez peleton, chociaż posiadane przez nich oznaczenia i naklejki dają im taką możliwość, no ale po co się przebijać przez peleton, jeżeli można objechać to dookoła. Często na motocyklach pędzą również druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy koordynują lokalne punkty zabezpieczenia trasy. No i ja właśnie jestem jednym z takich cywilów na trasie, z którym jeżdżę już jedenasty raz. Fotografuję odcinki odbywające się w naszym regionie. Dzięki motocyklowi na jednej pętli mogę wykonać zdjęcia w kilku miejscach. Nie wyprzedzam peletonu, tylko objazdami zaliczam kolejne miejscówki. Samo wyprzedzanie peletonu to dość duży problem. Trzeba czekać na decyzję sędziego, czasami bardzo długo i nie ma pewności, że do następnego punktu dojedzie się na czas. Poza tym to duża odpowiedzialność, bo, bo jak coś pójdzie nie tak, to, no to będzie problem, a Tour de Pologne to jeden z najlepiej zabezpieczonych wyścigów z cyklu World Tour i organizatorzy bardzo zwracają uwagę na bezpieczeństwo.
Bardzo dużo osób pyta, co trzeba zrobić, żeby przejechać się z turem. No można skontaktować się z Adamem Michtą, opiekunem marszali, próbować dołączyć do ich ekipy. Samodzielna jazda po trasie wymaga posiadania przepustek, które nie tak łatwo dostać, a od zeszłego roku jeszcze trzeba posiadać licencję kolarską. Taką otrzymuje się po specjalnym kursie dla kierowców jadących z wyścigiem. Na kursie uczą ściśle określonych zasad panujących w kolumnie wyścigu. Jest ich naprawdę bardzo dużo tych zasad. I pokazują niebezpieczne sytuacje z różnych stron świata, z różnych wyścigów, tłumacząc, co poszło nie tak i, i żeby to się nie powtórzyło więcej. No i tak się rozgadałem, że dzisiejszy wyścig zdążył się skończyć. To był fajny dzień, cały dzień jazdy, cały dzień w siodle. Na bardzo fajnej imprezie. Polecam Tour de Pologne każdemu, kto, kto będzie miał okazję go obejrzeć, szczególnie w naszych rejonach tutaj górskich, bo ten wyścig naprawdę tutaj daje zawodnikom popalić. I jeżeli będziecie mieli okazję, przejedźcie się trasą Tour de Pologne. Ona jest dość dobrze oznakowana, mapki możecie znaleźć na stronie Tour de Pologne. I zobaczcie, z jakimi podjazdami muszą się zmagać kolarze. No i cóż, dla mnie to już koniec Tour de Pologne tegorocznego i już czekam na przyszłoroczny siedemdziesiąty ósmy. Do zobaczenia, hej!